Nie spodziewaliśmy się, że przyjdzie rano tyle osób.
Ja, ja już, ja już czekam na następną edycję.
Ty to jesteś targowy weteran, co nie?
Potrzeba było samemu strugać, bo w tamtych czasach woblery były bardzo drogie.
Tworzą to wydarzenie same kobiety.
Nie ma tutaj ludzi przypadkowych.
To są w dziewięćdziesięciu procentach prawdziwe ryby.
Wojtek sprzedał łódkę z rana.
I stąd wpadłem na pomysł, żeby zacząć robić gumy dla siebie.
Jakie ładne rybki idą.
No jest to takie troszkę jubilerki, tak?
Nie spodziewałem się, że będzie aż tyle ludzi.
Tego się nie da chyba inną łodzią wykonać.
Szapoba.
No co? Dziewczyny chyba powinny organizować takie rzeczy.
U mnie jest bardziej stonowane, bardziej naturalistycznie.
Żebyś przez te sto lat zrobił jeszcze co najmniej milion łódek.
Tydzień temu zdobyliśmy wicemistrzostwo Polski.
Ostatnio nacisnąłeś temat, który mocno grzeje.
Pod tym kątem to jesteśmy wrogami przebrzydłymi.
Łodzie aluminiowe są zmiażdżone w tym momencie.
Pomachaliśmy.
Paweł i Agnieszka non stop pływają.
Dla nas stało się to sposobem na życie i pasją.
Ekologia, ekologia, jeszcze raz ekologia.
Mucha nie siada.
Fajna impreza, naprawdę.
Te firmy, które nie przyjechały, mogą żałować.
To jest piękny początek na naszej tutaj ziemi warmińsko-mazurskiej, jeżeli chodzi właśnie o targi.